Igrzyska rozpoczęte. Robert Elgendi, witam i zapraszam na sport. Olimpijski ogień wrócił do Pekinu. Chiny po raz drugi, tym razem zimą, przywitały sportowców. Ceremonia otwarcia, mimo obostrzeń, efektowna, a polską flagę wnieśli na stadion snowboardzistka Aleksandra Król i panczenista Zbigniew Bródka.
Zimowe igrzyska otwarto na pekińskim Stadionie Narodowym, zwanym Ptasim Gniazdem, tym samym, na którym odbyła się też ceremonia rozpoczęcia letnich igrzysk w dwa tysiące ósmym roku. Tym razem na trybunach zamiast tłumu kibiców pojawili się jedynie zaproszeni goście. Nie tylko do nich skierowane były te ważne słowa.
Wzywam wszystkie władze na świecie, aby uszanować olimpijski pokój. Dajcie pokojowi szansę.
Paradę dziewięćdziesięciu jeden krajów rozpoczęli tradycyjnie Grecy. Wśród polskich sportowców zabrakło między innymi uczestniczących w treningach skoczków narciarskich. Wydarzeniem tej części ceremonii był strój skeletonisty chorążego amerykańskiego Samoa. Olimpijski ogień wprowadziła sztafeta aż sześciu pokoleń. Utworzyli ją chińscy sportowcy urodzeni w różnych dekadach. Pochodnia zapłonęła w samym środku płatka śniegu.
W ceremonii otwarcia nie mogła wziąć udziału między innymi Natalia Maliszewska, ale stało się coś gorszego. Polka nie wystartuje też w swojej koronnej konkurencji. Polka otrzymała kolejny pozytywny wynik testu na koronawirusa i nie została dopuszczona do jutrzejszego startu w kwalifikacjach na pięćset metrów. A na tym dystansie w short tracku zdobyła między innymi Puchar Świata, Wicemistrzostwo Globu i Mistrzostwo Europy. Musiałby zdarzyć się cud, aby opuściła izolację, ale jest cień nadziei. Z wielką nadzieją śledzić będziemy też niedzielny konkurs skoków narciarskich. Są ku temu powody. Kamil Stoch znów odleciał rywalom na treningu.
Stoch wygrał pierwszą z dzisiejszych serii, uzyskał w niej sto jeden metrów. Dalej skoczył tylko rewelacyjnie spisujący się w Pekinie Danił Sadriejew. Polak musiał jednak zmagać się ze znacznie gorszymi warunkami pogodowymi. Z kolejnych sesji zrezygnował.
Sprawdził sobie coś w tym skoku, wygrał tą rundę i widzieliśmy parę skoków też u tych najlepszych, osiemdziesiąt metrów przez warunki. Takich skoków nam po prostu nie potrzeba.
Słusznie, Stoch w czterech próbach oddanych na olimpijskiej skoczni nie schodził poniżej stu metrów. Sumując noty wszystkich treningów, uzyskał drugi wynik. Lepszy był jedynie Halvor Egner Granerud. Pozostali Polacy spisywali się gorzej. Tylko Piotrowi Żyle udało się wskoczyć do dziesiątki. Dawid Kubacki zepsuł pierwszy skok i wylądował na siedemdziesiątym szóstym metrze.
Ruszyły igrzyska i my ruszamy z olimpijskim wieczorem. Nasi reporterzy są na najważniejszych arenach w Pekinie i okolicach. Dziś odwiedzimy naszych skoczków trenujących przed niedzielnym konkursem. Wrócimy też do sprawy Natalii Maliszewskiej. Zajrzymy również na trasy biegowe i biatlonowe. Na pierwszy olimpijski wieczór zapraszam do T V P Sport na dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt. Do zobaczenia.